Zima biała, śniegu nasypała, zamroziła wodę, tak przykryła lodem. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Kraczą głośno wrony, marzną nam ogony, mamy pusto w brzuszku, dajcie nam okruszku. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Ciepłe rękawiczki i wełniany szalik, białej mroźnej zimy nie boję się wcale. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka.
Biała świąteczna cicha noc, truchleje przy dzieciątku moc. Puszysty z nieba sypie śnieg, tak jak powieki klei się. Nim zaśniesz, pomyśl, o czym marzysz, wtedy oczka zmruż i śpij już. Gdy z nieba zjawi się Mikołaju, proszę cię, zabawek tysiąc sobą weź, rozdaj je i nie zapomnij mnie. Na dworze pada śnieg, Mikołaju, zimno jest, otulić ciepło trzeba cię, żebyś nam nie przeziębił się. Gdy zasypiam, to chcę, by już był ranek, żeby zerwać Z łóżka i pod choinkę więc sprawdzić, co dostanę. O czym marzy, czy to śni. Na dworze pada śnieg, Mikołaju zimno jest. Otulić ciepło trzeba cię, żebyś nam nie przeziębił się. Biała świąteczna, piękna noc i wszystkie dzieci słodko śpią. Ponad dachami dzwony brzmią, możesz zaczynać pracę swą. Na plecy zarzuć ciężki worek, z prezentami w świat naprzód marsz. Gdy z nieba zjawisz się, Mikołaju, proszę cię, zabawek tysiąc z sobą weź, rozdaj je i nie pomiń mnie. Na dworze pada.
Hi, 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 Mikołajem jesteś ty. Hejże, hej, hejże, ha, Mikołajem jestem ja. Ha, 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 hi, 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 Mikołajem jesteś ty. Hejże, hej, hejże, ha, Mikołajem jestem ja. Klaszczą w dłonie dwa Mikołaje, jeden drugiemu rękę podaje. Teraz kolanka mocno stukają i się dokoła obracają. Ha, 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 hi, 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 Mikołajem jesteś ty. Hejże, hej, hejże, ha, Mikołajem jestem ja. Ha, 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 hi, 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 Mikołajem jesteś ty. Hejże, hej, hejże, ha, Mikołajem jestem ja.
Podziękujemy, bo chyba nie da rady.
Dzisiaj dzień Wigilii. Od samego rana sto nas panuje, radość się spada.
Małego bałwanka, małego bałwanka, raz, dwa, trzy. Bardzo się cieszyła, wesoło tańczyła, wesoło tańczyła. Raz, dwa, trzy. Miał bałwanek nowy, nosek marchewkowy, nosek marchewkowy. Raz, dwa, trzy. I dwa oczka czarne, a na głowie garnek, a na głowie garnek. Raz, dwa, trzy. Słonko zaświeciło, śnieżek roztopiło, śnieżek roztopiło. Raz, dwa, trzy. Więc się smuciła, że nie ma bałwanka, że nie ma bałwanka. Raz, dwa, trzy. Ulepiła Hanka nowego bałwanka, nowego bałwanka. Raz, dwa, trzy. Bardzo się cieszyła, wesoło tańczyła, wesoło tańczyła. Raz, dwa, trzy.
Szanowni Państwo, bardzo nam miło powitać pana wójta, który właśnie do nas dotarł. Witamy serdecznie, cieszymy się. Drodzy Państwo, ja myślę, że należą się ogromne brawa dla naszych małych artystów. Wielkie brawo, dzieciaki. Ja do tego przepięknego występu chciałabym w imieniu własnym i wszystkich pracowników Bajkolandii dołączyć życzenia, życzenia na tegoroczne święta Bożego Narodzenia. Drodzy Państwo, życzę Państwu wszystkiego, co dobre i co najlepsze. Życzę samych pogodnych, radosnych Chwil. Życzę również, aby tegoroczne święta Bożego Narodzenia upłynęły Państwu w przyjaznej, ciepłej i rodzinnej atmosferze. Bardzo Państwu serdecznie tego życzę. A do naszych życzeń dołączam pastorałkę, góralską pastorałkę w wykonaniu jednej z naszych cioć. I jednocześnie zapraszam Państwa do wspólnego z nami kolędowania.
Rękawicka, albo lityż jakoby, jakoby, kawałeczek smycka. Śpiewajcie i grojcie znów, dzieciątku małemu. Śpiewajcie i grojcie znów, dzieciątku małemu. Tobie, tobie, ciężko było w niebie, jak twój ojciec kochany, kochany, nie wyganiał ciebie. Śpiewajcie i grojcie znów, dzieciątku małemu. Śpiewajcie i grojcie znów, dzieciątku małemu. Li, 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 la, li, li, la, li, li, la. Li, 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 la, li, la, li, li, la.
Dzisiaj jest ten rodzaj ciszy, że każdy wszystko usłyszy. I sanie w obłokach mknące, i gwiazdy na dach spadające. A wszędzie to ufne czekanie. Czekajmy, niech cud się stanie.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu kochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodu upragniony, od proroków ogłoszony, od narodu upragniony.
No patrz, patrz na dzieci, no patrz.
Bóg się rodzi dla nas wszystkich, w stajni płacze ukradkiem. Znów odwiedzisz swoich bliskich i podzielisz się opłatkiem.
Chrystus rodzi i na świat przychodzi. Ciemna noc jasności, promieni swej drogi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo.
Białe myśli, lekkie jak puch, niech anioł przywieje z nieba, otworzy skrzydłem nadzieję i kolędę zaśpiewa. Bo dzisiaj jest piękny dzień, wszystko się rodzi na nowo, więc w blasku tajemnych świąt żyj zdrowo i kolorowo.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dawali swe Pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Mikołaja Białego, śniegu bielutkiego, choinki pachnącej i gwiazdki błyszczącej, minimum stresu, maksimum miłości i tyle radości, ile kart ma ości. Życzymy wszystkim
Wesołych świąt!
Drodzy Państwo, ale to nie koniec niespodzianek. Za tak uroczy występ teraz od wszystkich cioć, od całej Bajkolandii, dla naszych podopiecznych słodkie niespodzianki, drodzy Państwo. Za chwileczkę ciocie przyniosą i będziemy rozdawać słodkie upominki. Z kolei Państwa bardzo serdecznie zapraszam na kiermasz. Można tam sobie nabyć drobne świąteczne upominki, które będą oko cieszyć całe święta, a dodatkowo będą pamiątką z naszego wspólnego tutaj spotkania. Dziękuję bardzo Państwu serdecznie i jeszcze raz wesołych świąt.